Hejka widzowie, witam na kanale Zuzia i Świat. Dzisiaj druga część tutaj rad, porad i informacji o moim chomiku Tutusiu. Jak coś to... Tutuś, Tutuś, nie! Tutuś! Tutuś! Matko jedyna! Widzowie, my się mega przestraszyliśmy teraz. Jak coś to my go nie ściskamy mocno ani nic. Nie ściskamy go w ogóle mocno, tylko mamy na nim taką kontrolkę, żeby, wiecie, nie poleciał tak jak przed chwilą, bo poleciał bardzo daleko i już się bałam, że spadnie z biurka. No i jest już taka pora wieczorna, bo jest już w zasadzie 18, więc już taka pora wieczorna, więc Tutuś już sobie odpalił motorek. Ja nie... <laughs> Znowu pobiegł do jedzenia. A tutaj akurat przeszedł tak przy tablecie, że go nie widać. Tutuś jest po prostu chomikiem, który no zrobi wszystko. Może ci zjeść. Ale dobra, zaczynajmy. Chomiki to, jak mówiłam, zwierzęta nocne i dzisiaj będzie prezentacja o tym, co lubi jeść chomik. Tutuś już się niecierpliwi, bo on bardzo kocha jedzonko i już nie może się doczekać. Ej, ej, Tutuś prawie spadł. Tak. Najpierw nasionko słonecznika. Jak widzicie, czy nie widzieliście, zjadł. Później robaczek. Zobaczcie sobie, jak chrupie. Jak coś, to on ma taką nadwagę, bo już jest duży. Dobra, kolejne będzie. Wafelek. On jest jak coś przeznaczony dla chomików. No, ciągle tu ucieka. Wafelek, on jest przeznaczony jak coś dla chomików, więc spokojnie. No, Tutuś. <laughs> Na końcu orzeszek. Też oczywiście chowa od razu w policzki. I o tutaj ma orzeszka. I ostatnio. Skosztuje kolby. Proszę bardzo. No nie bardzo mu się chce kosztować czasem. Już zaraz to ogarniemy. Poczekajcie chwilę. Tutuś się z wami żegna, bo Tutuś idzie opróżnić swoje policzki i schomikować jedzenie, które w nich zgromadził. No, Tutuś jest nieprzewidywalny, wam powiem po prostu. Nieprzewidywalny. Więc jak coś, to spokojnie, my mamy na nim pełną kontrolę, więc nie będzie często uciekał. Jest pod kontrolą.
No, on bardzo lubi uciekać, jak widzicie. No i Tutuś się musi z wami teraz na chwilę, <laughs> matko, to się już, prawda? Z wami pożegnać, bo musi zjeść jedzonko, schomikować i w ogóle. My się na chwilę z wami żegnamy, pa. Tutuś już sobie poszedł schomikować jedzenie i w ogóle, a ja teraz przedstawię, bo mnie Tutuś poprosił, żebym przedstawiła jego przysmaczki. Mamy tutaj korzeń mniszka. Oczywiście korzeń mniszka dostaniecie w sklepie zoologicznym. I tutaj wam zaprezentuję, jak ten korzeń mniszka wygląda. No, on przeważnie albo jest długi, albo jest długi, albo jest krótki, albo jest gruby, albo jest chudy. Ale to jest jedzenie dla chomika. To króliki i chomiki mogą jeść. I ogólnie to jest bardzo ważne dla chomika, bo bardzo często obgryza sobie na tym ząbki, tak samo jak na kolbie, więc w ogóle to jest bardzo ważne. I Tutuś, jak coś, to korzeń mniszka podajecie rzadko. Dlatego ja tu mam bardzo dużo jeszcze tych korzeni mniszka. Korzeń mniszka podaje się rzadko, dość rzadko, tak żeby chomik się tym nie przejadł, bo to jest też niezdrowe, jak się przejadł. Tutaj mamy gryzaczki melisowe. Też są mega ważne dla chomika, bo mają bardzo ciekawy smak dla chomika. Bardzo ciekawy smak i też można sobie obgryzać na nim ząbki. O, tak się prezentują. Mają tu też takie coś, co chomik sobie liże i to jest dla niego dobre. I takie coś możemy podawać częściej niż korzeń mniszka, bo stanowi mniej tutaj cukrów, miodów i takich tam. Jest bardziej trochę zdrowsze, więc gryzaczki melisowe możecie dawać no, bardzo często. Nie jakoś mega, mega, mega często, no ale często. Dobra. Teraz przedstawię piasek dla chomika. Chomik potrzebuje takiego piasku, też dostaniecie oczywiście w sklepach zoologicznych, na dziale na przykład z gryzoniami. To jest bardzo ważne.
Bo chomik... Warto zaopatrzyć klatkę w miseczkę mniej więcej wielkości tego jak to i wysypać tą miseczkę piaskiem. Nie jakoś mega dużo, ale wystarczająco. No tak, żeby trochę tam było usypane. I chomiki się tam przeważnie myją i w ogóle robią takie tam rzeczy. Chomiki też oczywiście lubią, jak karma jest odpowiednio przyszykowana. Więc ja też się zaopatrzyłam w taką karmę. Myślę, że jest najlepsza dla chomika. Też dostaniecie ją w bardzo wielu sklepach zoologicznych, bo ponieważ jest bardzo dobra dla chomika, jest bardzo często sprzedawana w każdym sklepie zoologicznym i jest bardzo dobra dla chomików, więc polecam kupić taką karmę, bo ona jakby bardzo dużo daje minerałów chomikowi i takich tam rzeczy. No i ta karma jest czasem podobna do jedzenia psa, więc ludzie czasem myślą, że to nawet dla psa jedzenie, ale to nie jest jedzenie dla psa, tylko po prostu tak wygląda, ale no też wygląda trochę jak jedzenie dla chomików, taka karma tak wygląda. Środek jej w ogóle. No ale ja myślę, że już się z wami pożegnam. Tutuś pewnie też się żegna ze swojej klatki w ogóle. Bo już wam pokazuję. O, tutaj jest Tutuniek. Tutuniek sobie tam siedzi i się z wami żegna. Pa, pa! Ja się też z wami żegnam. Pa.